I chociaż na chwilę przypomnisz sobie o sercu. Jutro będę kochał naturalnie, Będę miłością obdarowywać ciebie. Dla twojego serca oczyszczę moje sumienie. Moje serce oczyści twoją duszę. Kiedy jestem z tobą, czuję, jak miłość istnieje. Miłość czuję z twego serca. Ono dziś namaluje naszą miłość. Kiedy wrócisz, pomyślisz o miłości. I chociaż na chwilę przypomnisz sobie o sercu. Serce, które było gorące i kochało ciebie, tęskni za spojrzeniami twoich oczu. Twój wzrok dziś świeci jak słońce. Jesteś lekka jak wiosenny wiatr. Jesteś szybsza od ptaka na niebie. Płyniesz z wiatrem na fali morza.